Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, w imieniu Zarządu Powiatowego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt rozpocząć kampanię wyborczą w powiecie buskim oraz przedstawić Państwu kandydatów do Sejmu i Senatu, kandydatów, którzy są tutaj wśród nas na dzisiejszym spotkaniu. Witam prezesa Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwość, pana posła Krzysztofa Lipca, którego serdecznie witamy. Witam pozostałych kandydatów. Proszę Państwa, przedstawię Państwu obecnych tutaj na konferencji kandydatów do Sejmu według kolejności na liście, która została już zarejestrowana. Pozycja numer 3, poseł Krzysztof Lipiec, prezes Świętokrzyskich Struktur Prawa i Sprawiedliwości. Piąty, Marek Kwitek, poseł na Sejm z Sandomierza. Numer 8, znaczy nie numer, tylko pozycja 8, Maria Zuba, poseł na Sejm, mieszka w Suchedniowie, powiat skarżyski. Pozycja 9, Bogdan Latosiński, poseł na Sejm, mieszka w gminie Pierśnica, powiat kielecki. Gdzie? Tu jest z tyłu. Pozycja 12, Krzysztof Bielecki, profesor, doktor habilitowany nauk medycznych, słynny chirurg, honorowy obywatel Buska-Zdroju. Pan profesor bardzo prosił i usprawiedliwił się i przeprasza, stanął, znaczy utknął gdzieś tam w korku, mówi, że jak dojedzie i sytuacja się tak stworzy, że będzie mógł dojechać jeszcze na koniec naszego tutaj spotkania, to dojedzie. On i tak będzie przez dwa ostatnie dni w Busku do dyspozycji mieszkańców powiatu buskiego. Pozycja numer 16, Zbigniew Koniusz, lekarz z Pińczowa, radny Rady Powiatu Pińczowskiego. Witamy. <clears throat> 26, pozycja Patrycja Iwańska-Bęben z Młodzieżówki Prawa i Sprawiedliwości, młoda pani architekt z Kielc. Kłaniam się uprzejmie. I witam również i przedstawiam kandydata do Senatu Jacka Włosowicza, senatora obecnie jest. Proszę Państwa, korzystając z okazji, chciałbym jeszcze powiedzieć, że od soboty zbieramy podpisy pod listami kandydatów Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu i Senatu. Na obecną chwilę w całym powiecie zebraliśmy około 3500 podpisów. Chciałbym podziękować działaczom, sympatykom Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim mieszkańcom powiatu za tak duże poparcie naszych kandydatów, naszych list. Liczymy na każdy Państwa głos, za który bardzo serdecznie dziękujemy. Proszę Państwa, teraz poproszę Pana prezesa Krzysztofa Lipca o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Ponidzie z PiS-em idzie. To mieszkańcy Ponidzia znają to nasze zawołanie i tak starają się czynić, aby rzeczywiście w tej kampanii wyborczej Prawo i Sprawiedliwość tutaj na Ponidziu odniosło sukces. Nas interesuje ten sukces nie tylko na Ponidziu, ale na całej świętokrzyskiej ziemi, w całej Polsce. Dlatego też dzisiaj tu na Ponidziu w Busku Zdrój jesteśmy, aby w sposób taki oficjalny powiedzieć, że jesteśmy gotowi do zbliżających się wyborów parlamentarnych. Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować działaczom Prawa i Sprawiedliwości tutaj z Buska Zdroju za to, że licznie dzisiaj nas tutaj kandydatów do polskiego parlamentu otaczają, za to, co czynią, za te podpisy, które zostały już tutaj zebrane, ale ta akcja będzie trwała dalej. Natomiast dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do Buska z naszym banerem wyborczym, aby mieszkańcom Buska, wszystkim kuracjuszom zaprezentować ten baner, na którym zostały wypisane te wszystkie główne treści programowe, którymi zajmowaliśmy się podczas mijającej już kadencji. To ważne sprawy. Rodzina 500+, ważny program chwalony przez całą Europę, 300+, a więc na start dla uczniów. Bardzo ważne sprawy dotyczące obniżania podatków. Jesteśmy partią bardzo odważną, Prawo i Sprawiedliwość, której nie przypisywano nigdy liberalnych cech, bo to jest domena właśnie partii liberalnych obniżanie podatków. Jako jedyni do tej pory w Polsce poczyniliśmy takie starania, by te podatki zostały obniżone i warto przypomnieć tutaj dla młodych ludzi do 26 wieku, do 26 roku wszyscy będą zwolnieni z podatku dochodowego od osób fizycznych. Ważne są sprawy również związane z podwyższeniem kosztów uzyskania dochodu, co zaskutkuje niższymi podatkami, ale również warto przypomnieć o tym, że od następnego roku podatkowego wszyscy, których dotyka ten najniższy próg podatkowy, będą mieli ten próg obniżony o 1 punkt procentowy w dół. To ważne z tego względu, że my zabiegamy o to, aby portfele Polaków były bogatsze. Skoro dążymy do Unii Europejskiej, chociaż w niej już jesteśmy, to powinniśmy zabiegać o to, aby polscy obywatele mieli takie samo poczucie godności, o którą to godność zabiegaliśmy w tej kadencji, bo tak naprawdę to wszystko, co tam jest zapisane, dotyczy właśnie przywracania godności Polakom, żeby również zadbać o te portfele tak, abyśmy nie mieli poczucia obywateli drugiej kategorii w Unii Europejskiej. Proszę Państwa, Ponidzie to piękny region, ale również chciałem zwrócić uwagę na to miejsce szczególne, jakim jest Busko-Zdrój. Jedna z pereł uzdrowiskowej Polski. I Busko-Zdrój jest naszą perłą świętokrzyską również. Zabiegamy o to bardzo usilnie, aby tutaj do Buska stworzyć lepsze warunki komunikacyjne, aby przywrócić połączenie kolejowe, odprowadzić ten ruch kolejowy również na południe, poza granice naszego kraju, na Słowację, Węgry i całe Podkarpacie. Mam takie przekonanie, że uda nam się w tej obecnej kadencji to uczynić, albowiem już dzisiaj zostały podjęte w tym kierunku bardzo ważne działania. Mam takie przekonanie, że ta drużyna, którą dzisiaj Państwu chcemy zaprezentować, jest w stanie ponieść ten ciężar. Tak jak pan Jan Bartosik powiedział, tutaj z Buska Zdrój ważnymi personami na naszej liście wyborczej jest pan profesor Krzysztof Bielecki, wybitny chirurg, który tutaj w Busku Zdrój pracuje, jest honorowym obywatelem miasta Busko-Zdrój. Będzie jutro w Busku przyjmował pacjentów, a na najbliższą sobotę zaprasza tutaj do uzdrowiska Marconi na piękny koncert Każdy śpiewać może, którego to inicjatorem tego koncertu od wielu, wielu lat jest właśnie pan profesor i wszystkich mieszkańców Buska, kuracjuszy zapraszam w imieniu pana profesora na ten koncert. Ale tu z Ponidzia i dzisiaj obecnych mamy dwóch kandydatów. Jest pan doktor Zbigniew Koniusz, który pracuje tutaj w Busku Zdrój, i jest pan senator Jacek Włosowicz, senator obecnej kadencji, który tutaj na tym terenie będzie zabiegał o państwa głosy. I chciałem teraz oddać głos właśnie tym panom. Może zaczniemy od pana doktora Zbigniewa Koniusza.
Bardzo się cieszę, że już kolejny raz mogę w tak szanownym gronie rozpoczynać kampanię wyborczą Prawa i Sprawiedliwości na Ponidziu. Jak już pan prezes powiedział, Ponidzie z PiS-em idzie, ale to i Świętokrzyskie z PiS-em idzie. Wierzcie mi, determinacja tu ludzi na dole jest bardzo duża i myślę, że kontynuując nasze poprzednie hasło, słuchać ludzi i zmieniać Polskę, dzisiaj z dumą możemy prezentować nowe, dobry czas dla Polski, czyli kontynuacja jest tak daleko posunięta, że możemy śmiało powiedzieć, że wiele programów nam się udało, a uda nam się jeszcze więcej programów. Ja bardzo dziękuję i zapraszam na wybory 13 października. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę pana senatora Jacka Włosowicza.
Dziękuję, witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatnie 4 lata to wiele zmian w naszym kraju. Zmian, które my Państwu obiecaliśmy, ale które wynikały z naszych rozmów z Wami. Z bolączek, z próśb o różnego rodzaju zmiany i ulepszenia. I teraz po 4 latach śmiało stajemy przed Wami, prosząc o kolejny raz o głosy, ale w dalszym ciągu w te głosy się wsłuchując.
Widzimy, co nam się udało osiągnąć, ale słyszymy i sami ze swojego życia wiemy, że jeszcze potrzebujemy większych zmian i kolejnych ulepszeń. To będziemy proponować Państwu w tej kampanii, byśmy to mogli zrealizować w kolejnych latach. My, tak jak powiedziałem, osiągnęliśmy wspólnie dużo, ale jeszcze sporo wyzwań przed nami. Tak jak przez te 4 lata sprawnie realizowaliśmy nasz program, tak teraz sprawnie przystąpiliśmy do kampanii wyborczej. Jak Państwo może słyszeliście, może śledziliście, na początku lipca odbyliśmy jako Zjednoczona Prawica pod egidą Prawa i Sprawiedliwości konwencję programową, która odbyła się w Katowicach. Później zostały przedstawieni liderzy, tak zwane jedynki list. Teraz kolejnym etapem, by sprawnie przeprowadzić wybory, jest zbieranie podpisów poparcia pod naszymi listami. Sądzę, że szybko i sprawnie, o wiele sprawniej niż robi to nasza konkurencja polityczna, zarejestrujemy również te listy, by móc skupić się na spotkaniu z państwem i na przedstawianiu nowego programu, zarówno dla rolnictwa, jak i dla całej Polski. Wierzę, że zaufacie Państwo nam i spodoba Wam się program, który zostanie przedstawiony, tak jak to stało się 4 lata temu, a my przez następne 4 lata bardzo sprawnie i solidnie z tego programu się nie tylko rozliczymy, ale go zrealizujemy. Tak więc mam nadzieję, że 13 października spotkamy się przy urnach wyborczych i że te Państwa głosy pójdą na nasze osoby, na nasze listy, byśmy mogli zrealizować dalszą część programu, który żeśmy przygotowali.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Proszę państwa, z powiatu buskiego naszym kandydatem do polskiego Sejmu jest również pan Michał Cieślak, poseł obecnej kadencji. Mam takie przekonanie, że niebawem też będzie chciał się z państwem spotkać. Natomiast, proszę państwa, my tutaj w trójkę, pani poseł Maria Zuba, pan poseł Marek Kwitek, w polskim Sejmie chyba jesteśmy parlamentarzystami o najdłuższym stażu. Bardzo się cieszymy, że dołączył do nas w tej kadencji pan poseł Bogdan Latosiński. I ja chciałem teraz bardzo serdecznie prosić panią poseł Marię Zubę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, posłowie Prawa i Sprawiedliwości mieli ten zaszczyt, aby spotykać się często z mieszkańcami powiatu buskiego. I myślę, że te nasze spotkania owocowały szeregiem korzystnych zmian, jakie zachodziły w powiecie buskim. Zachodziły i zachodzą. Daliśmy się poznać Państwu jako osoby wiarygodne, pracowite i rzetelne. I myślę, że dlatego właśnie przychodzimy do Państwa na początku kampanii wyborczej, aby poprosić Państwa o głosy, ale jednocześnie dokonać takiej Takiego podsumowania tego, co wspólnie zrobiliśmy. My nie moglibyśmy nic w Sejmie uczynić, nie mając Państwa wsparcia i pomocy, nie mając od Państwa sygnałów, co jest istotne. Ale też chciałabym zwrócić uwagę, że Busko potrzebuje Prawa i Sprawiedliwości. Kiedy krótko rządziliśmy w latach 2005-2007, wówczas walczyliśmy o bardzo istotną ustawę. Ustawę właśnie o gminach uzdrowiskowych. To była ustawa, która budziła wiele emocji i wiele niechęci ze strony opozycji, bo pamiętacie Państwo, raczej spojrzenie było na to, aby właśnie prywatyzować, maksymalnie wszystko prywatyzować. Dziś udało się zmienić ten kierunek i to jest bardzo ważne, bo Busko funkcjonuje zupełnie w innych warunkach, ale myślę, że jeszcze jest bardzo dużo do zrobienia. Stąd też przychodzimy na początek naszej kampanii, aby rozmawiać o tym, co będzie potrzebne i niezbędne w następnych latach. Myślę, że ta współpraca, którą właśnie mieliśmy przez te 4 lata, to były składane przez nas raporty. Co robimy dla Buska, co robimy dla powiatu buskiego, co robimy dla województwa świętokrzyskiego. Ale ta krótka kampania, która będzie trwała do 12, a właściwie do 11 października, to będzie tak naprawdę seria spotkań, aby przypomnieć, aby zaakcentować to, co należy zrobić. Bo cieszymy się dzisiaj, że mamy w naszym województwie mniejsze bezrobocie niż 4 lata temu. Przypomnę, szanowni państwo, w kraju mieliśmy bezrobocie w wysokości 9,8%, a dzisiaj mamy 5,6%. Natomiast w naszym województwie było 12,5, dzisiaj mamy 7,6. Mniej, ale jednak więcej niż w innych częściach naszego kraju. A przecież program Prawa i Sprawiedliwości to program zrównoważonego rozwoju. Dlatego też zapraszamy do współpracy, zapraszamy do rozmów, do szukania rozwiązań, tak abyśmy mogli dalej ten dobry czas dla Polski, dla Polaków, dla województwa świętokrzyskiego kontynuować. Spotkajmy się przy urnach 13 października i spotkajmy się po 13 październiku, aby dalej zmieniać nasze województwo Tutaj przede wszystkim, aby ten wzrost gospodarczy pobudzać. Ja cieszę się, że w powiecie buskim jest jedno z najmniejszych, skala bezrobocia jest najmniejsza, ale myślę, że i tak wiele jest do zrobienia. Zapraszam na nasze spotkania przedwyborcze, zapraszam do urn. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pani poseł, kontynuując ten wątek uzdrowiskowy, to trzeba dzisiaj jasno i wyraźnie tutaj w Busku powiedzieć, że to dzięki nam, posłom Prawa i Sprawiedliwości minionych kadencji, a więc czasu tego, kiedy byliśmy w głębokiej opozycji, udało nam się uratować między innymi uzdrowisko Busko-Zdrój, które nie zostało sprywatyzowane. Natomiast zmienił się właściciel, ale właścicielem jest Sejmik Województwa Świętokrzyskiego, który też jest władzą publiczną. Nie znika nam z horyzontu dbałość o to, aby Busko było uzdrowiskiem narodowym. Ja poproszę teraz pana posła Marka Kwitka.
Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość cieszy się ogromnym poparciem Polaków. Wynika to głównie z tego, że jesteśmy wiarygodni, że dotrzymujemy obietnic, że realizujemy nasz program, który oczywiście chcemy kontynuować w następnej kadencji. Tutaj była mowa o uzdrowiskach, ale przecież całe Ponidzie, jak również powiat buski, to piękny teren pod kątem turystycznym. I trzeba zrobić wszystko, by turyści tutaj mogli w większej ilości przybywać, nie tylko turyści krajowi, ale turyści również zagraniczni. Tak jak tu wcześniej była mowa, potrzebna do tego też jest dobra, dobra komunikacja. Ale dobra komunikacja jest potrzebna również do wywozu dobrej właśnie polskiej żywności, bo ten teren, całe Ponidzie, to jest teren, gdzie są bardzo dobre gleby, gdzie jest bardzo dobrze rozwinięte rolnictwo, sadownictwo i ogrodnictwo. I tutaj naprawdę produkuje się bardzo dobrą żywność, która jest naprawdę może być atutem, bo nie tylko Polska jest w stanie wyżywić nasz kraj, ale i Europę. Dlatego my poszukujemy rynków zbytu, ale również stwarzamy ten rynek wewnętrzny. Stąd między innymi wprowadzona została ustawa o handlu detalicznym, gdzie rolnicy, sadownicy, ogrodnicy mogą przetwarzać żywność, zarówno zwierzęcą, jak i roślinną, tylko za zgłoszeniem, bez jakichś skomplikowanych przepisów i mogą sprzedawać bezpośrednio do konsumenta, jak również do sklepów, do barów, do hoteli, do stołówek, a więc to daje ogromne możliwości z racji tego, że ta żywność produkowana jest w sposób tradycyjny. Takie smaki, jak często znamy właśnie z dzieciństwa. I na tą żywność jest ogromne zapotrzebowanie konsumentów. I trzeba ten rynek stworzyć, bo wtedy eliminujemy pośredników, którzy zarabiają naprawdę bardzo dużo. Często producent, rolnik ma 10-15% tego, co my płacimy często w sklepie.
I wtedy przy takiej sytuacji jest to, że i również konsument w mieście płaci mniej, a rolnik dostaje również więcej i to mu się opłaca. My stworzyliśmy w tym momencie chyba najlepsze przepisy pod tym kątem w Europie i chcemy też to kontynuować, bo na razie jeszcze świadomość, jeszcze dotarcie do ludzi wymaga po prostu wymaga czasu. I kolejna sprawa, bo często mówi się, że żywność jest droga, zwłaszcza w tym roku. Wiemy, że warunki atmosferyczne, głównie susza, wpłynęły na to. Owszem, państwo staje na wysokości zadania i udzielana jest pomoc. Jeśli jest susza, w tamtym roku wypłaciliśmy 2 miliardy 200 milionów złotych. To jest więcej nawet niż Niemcy, które są bogatsze od Polski, a gdzie też susza była porównywalna. Ale my chcemy też zmniejszać skutki tej suszy. Stąd program małej i dużej retencji. Opracowany jest w tym momencie program kilkuletni, gdzie chcemy wyasygnować ponad 12 miliardów złotych na właśnie na studnia, na oczka, na zbiorniki i chcemy ten program retencji powiązać również z zabezpieczeniem przeciwpowodziowym, bo przecież ten obszar również dotykała powódź, jest to zagrożenie i musimy sobie z tym po prostu poradzić, bo potem są z tego powodu ogromne, ogromne straty. Plan dla polskiej wsi jest już realizowany i tylko Prawo i Sprawiedliwość gwarantuje, że on będzie dalej realizowany. Po raz pierwszy cały rząd odpowiada za program dla obszarów wiejskich, a nie jak wcześniej było tylko Ministerstwo Rolnictwa, bo cały rząd zdaje sobie sprawę, jak ważna jest polska wieś, jak ogromne środki w tym momencie zostały przeznaczone na polskie rodziny, właśnie na małe miasteczka, na polskie wsi, że zmniejszają się te dysproporcje, że nożyce tej rozpiętości dochodów się zwierają i to jest bardzo ważne, żeby ze wzrostu gospodarczego korzystali również wszyscy i ci, którzy najmniej zarabiają i żeby młodzi Polacy, stwarzamy im takie warunki, żeby nie wyjeżdżali, bo między innymi też i powiat buski, jeśli jest małe bezrobocie, to też w dużym stopniu spowodowane to jest, że opuszcza się te tereny, szuka się właśnie przyszłości gdzie indziej, a trzeba pracować przecież na rzecz lokalnych ojczyzn. Także jest bardzo dużo do zrobienia. My zdajemy sobie z tego sprawę, my o tym wiemy, wiemy jak to zrobić, dlatego proszę o głosy, o zaufanie i głosowanie na naszą właśnie listę Prawa i Sprawiedliwości. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Bogdan Latosiński, bardzo proszę.
Ja może bardzo krótko, zważywszy, że jestem parlamentarzystą Prawa i Sprawiedliwości, który właśnie w tym pięknym miejscu ma biuro poselskie. Na Ponidziu, na tym pięknym Ponidziu, mimo że jestem mieszkańcem ziemi świętokrzyskiej, dość rzadko odwiedzałem, ale teraz jako parlamentarzysta, który posiada biuro właśnie w Busku, w Pińczowie, na tych pięknych terenach Ponidzia jestem zachwycony i znane są mi bardziej te problemy tutaj społeczności lokalnej.
Tak rolnicze problemy, przepiękne ziemie żyzne i tutaj nie ma takich zakładów przetwórczych, które kiedyś istniały i które zostały sprzedane, zlikwidowane. To są problemy rolników, którzy uprawiają właśnie tutaj na tych ziemiach, na ziemiach szczególnie warzywa. Jak również problemy kuracjuszy też mi są znane, odwiedzają moje biuro poselskie, tak w Kielcach, jak i tutaj w Busku. Problem transportu, tu co szef struktur Prawa i Sprawiedliwości już zaznaczył. Naprawdę w tej chwili rząd, wprowadzając ustawę o dofinansowaniu przewozów, nie skorzystał z tego dofinansowania właśnie starosta Buski i to jest bardzo przykre dla mnie, bo mieszkańcy rzeczywiście mają te potrzeby, ale przede wszystkim też kuracjusze. Potrzebne jest bardzo szybkie i bardzo dobre połączenie między Buskiem a stolicą województwa, czyli Kielcami. Kuracjusze przyjeżdżający pociągami przesiadają się w busika, nie mają gdzie bagaży włożyć. Także tu musimy się skupić w nowej kadencji właśnie na tym połączeniu. Tak potrzebuje Busko połączenia autokarowego, z prawdziwego zdarzenia połączenia, jak również potrzebuje kolei. Tu trzeba przygotować infrastrukturę. Mieszkańcy z terenów Ponidzia dość często spotykają, że w tej chwili zostały te połączenia sezonowe uruchomione, ale one się nie zatrzymują, bo nie ma infrastruktury przystankowej w poszczególnych miejscowościach. Musimy naprawdę dużo włożyć wysiłku, żeby właśnie to połączenie połączyć stolicę województwa z tym przepięknym miasteczkiem sanatorium uzdrowiskowym, jakim jest Busko-Zdrój. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę najmłodszą kandydatkę na liście Prawa i Sprawiedliwości, panią Patrycję Iwańską-Bęben, która szefuje Forum Młodych Prawa i Sprawiedliwości w województwie świętokrzyskim, z wykształcenia architekt.
Dziękuję, panie pośle. Bardzo się cieszymy, że partyjny billboard dzisiaj dotarł też do Buska, tego niesamowitego miejsca. Jesteśmy tutaj razem z parlamentarzystami, ale także z Młodzieżówką Prawa i Sprawiedliwości, która prężnie działa. W Busku otwieramy też kolejną działalność młodzieżówki, więc zachęcam wszystkich młodych ludzi z Buska, żeby przychodzili do nas, żebyśmy się integrowali. W Busku powstają bardzo fajne inicjatywy młodych ludzi. Zrzeszają się i działają na rzecz lokalnej społeczności i my chcemy też ich wspierać w to. I to też, że tutaj dzisiaj jesteśmy, pokazuje, że wsłuchujemy się zawsze w problemy ludzi. Nie jesteśmy tylko w Busku w czasie kampanii, ale także jesteśmy poza nią. Zakończyliśmy właśnie serię pikników rodzinnych, gdzie także rozmawialiśmy z ludźmi. Już wiemy, jak działać dzięki właśnie nim. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, czy macie Państwo do nas jakieś pytania? Nie, dziennikarze.
Ja mam, panie pośle. <clears throat> Ja oczywiście chciałam zapytać, jak pan poseł odniesie się do wypowiedzi posła Artura Gierady z Platformy Obywatelskiej, który wieszczy możliwość rozbioru województwa świętokrzyskiego poprzez ewentualną możliwość utworzenia województwa częstochowskiego kosztem między innymi gminy Secemin w powiecie włoszczowskim. Panie pośle, czy mieszkańcy powiatu włoszczowskiego mają się czego obawiać?
A wiecie Państwo, dlaczego poseł Gierada ma taki długi nos? Bo to jest taki kielecki Pinokio. On dla taniego poklasku potrafi świetnie zmanipulować opinią publiczną. To drobny kłamczuszek. Ja Państwu powiem, jaka jest prawda. W planach politycznych Prawa i Sprawiedliwości nie ma likwidacji województwa świętokrzyskiego. I o tym niejednokrotnie mówiliśmy. I do pana posła Gierady ta informacja również dotarła i on o tym świetnie wie. I szkoda, że w tej kampanii wyborczej gra na takich bardzo niskich emocjach i pobudkach. Obraża po prostu mieszkańców ziemi świętokrzyskiej.
Ale też muszę powiedzieć, szanowni państwo, że to jest odgrzewany kotlet. W poprzedniej kampanii nawet to stwierdzenie wkładano w usta posła z Częstochowy. Był kilkakrotnie komentarz składany przez niego, że takie słowa nie padały, ale wciąż podtrzymywane jest właśnie to stanowisko przez Platformę Obywatelską, gdyż oni nie mają programu. Oni czymś chcą społeczeństwo, czymś chcą zainteresować właśnie mieszkańców województwa świętokrzyskiego. Przypomnijmy, że nie kto inny, ale to właśnie my walczyliśmy o to, aby powstało województwo świętokrzyskie, bo przecież w pierwszych zamiarach taka była intencja reformatorów, aby to województwo było zlikwidowane. My walczyliśmy osobiście z panem wówczas senatorem Krzysztofem Lipcem, aby utrzymać to województwo. Coś, co zostało wywalczone, jest szanowane i doceniane i nie jest możliwe, żeby doszło do zmian na mapie administracyjnej naszego województwa. I przypomnę, że właśnie wówczas, kiedy tworzyliśmy i reformowaliśmy administrację, to wówczas dołączyliśmy do naszego województwa Sandomierz, Opatów, Staszów i pomniejsze Secemin, pomniejsze właśnie takie gminy, po to, żeby wzmocnić nasze województwo.
Secemin, Moskorze.
Myślę, że tylko ta osoba, która nie ma udziału w budowaniu tego województwa, tak naprawdę może takie tezy tutaj Państwu przedstawiać.
Proszę Państwa, bardzo dziękujemy za to, że przyjęliście Państwo zaproszenie na Prawa i Sprawiedliwości, na to dzisiejsze spotkanie. Mam takie przekonanie, że za Państwa pośrednictwem też dotrzemy do wielu mieszkańców powiatu buskiego, ziemi świętokrzyskiej. Jedno, co jest pewne, to to, że Ponidzie z PiS-em idzie. Bardzo Państwu dziękujemy.